W miniony weekend mieliśmy okazję obchodzić Święto Gminy Tymbark. Słoneczna pogoda oraz wiele atrakcji zachęciły mieszkańców gminy i okolic do udziału w tym wydarzeniu. Impreza rozpoczęła się w sobotę od turnieju tenisa ziemnego Open, w którym wzięło udział aż 22 zawodników. Rozgrywki trwały do niedzieli, a następnie wójt gminy Tymbark wręczył zwycięzcom nagrody. O godzinie 10 w sobotę na tymbarskim rynku zebrało się 12 drużyn rywalizujących ze sobą w grze terenowej Odkryj skarby Tymbarku ze smartfonem. Poznawano m.in. historię KS Harnaś oraz okoliczności powstawania filmu Duże Zwierzę. Po intensywnym spacerze w letnim słońcu dla ochłody na każdego konkursowicza czekał bonus w postaci lodów. W niedzielę w ramach bloku sportowego odbył się turniej piłki plażowej Open oraz turniej piłki nożnej na Orliku. Puchary, medale i nagrody rzeczowe wraz z życzeniami dalszych sukcesów wręczał gospodarz obchodów Święta Gminy wójt Paweł Ptaszek. Wraz z zakończeniem bloku sportowego rozpoczął się turniej sołectw, w którym wzięły udział reprezentacje z Zamieścia, Tymbarku oraz Podłopienia. Po zaciętej walce w 7 konkurencjach zwyciężyło sołectwo Zamieście. Po zakończeniu rywalizacji i turniejów sportowych przyszedł czas na część artystyczną, którą rozpoczął zespół Dzieci Gór Beskidu wraz z Małym Tymbarkiem. Niespełna godzinny występ młodych mieszkańców gminy Tymbark został nagrodzony gromkimi brawami. Nie można zapomnieć również o wielu atrakcjach towarzyszących wydarzeniu. Przede wszystkim należy wspomnieć o delegacji 112 Batalionu Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej z Oświęcimia wraz z przedstawicielem Wojskowego Centrum Rekrutacji w Nowym Sączu. Mieszkańcy gminy Tymbark oraz okolic mogli zapoznać się ze sprzętem wojskowym i prawdziwym uzbrojeniem żołnierza lekkiej piechoty. Punktualnie o godzinie 18 rozpoczął się koncert zespołu Zośka C-DUR. Lokalni artyści przyciągnęli uczestników imprezy pod scenę. Tymbarczanie mogli się przenieść myślami na bezkresne morze, wsłuchując się w ciekawe aranżacje szant.
Piękniejsza jeszcze, pewna jak irlandzka mgła, irlandzki urok w sobie ma.
O 19:30 scenę opanował zespół Sokół Orkiestra, który energicznym repertuarem w klimacie bałkańskich rytmów porwał grupę ludzi do tańca. Formacja dostarczyła słuchaczom wiele ciekawych muzycznych wrażeń.
Następnie wójt gminy Tymbark Paweł Ptaszek wraz z zaproszonymi gośćmi przywitał uczestników imprezy oraz życzył miłej zabawy. Po nim głos zabrali goście, którzy w kilku zdaniach ciepło powitali uczestników Święta Gminy Tymbark. Po oficjalnym otwarciu scenę przejęła gwiazda wieczoru, Future Folk, w składzie Stanisław Karpiel-Bułecka, Szymon Hyc-Magdzin oraz Matt Kowalski. Barwni i żywiołowi artyści zawładnęli publiką, serwując tradycyjne góralskie melodie połączone ze świdrującym zmysłem elektroniki.
Za siódmą górą i rzeką, czy tu blisko, czy daleko, raptem zobaczysz moje oczy, zabiło się nocy. Wróci żołnierz, ja do ciebie, razem odnajdziemy siebie. Malinowa dziewczyno, malinowa dziewczyno, kolorowa
Po niespełna czterogodzinnym koncertowym szaleństwie na scenę wkroczyły cheerleaderki z Piekiełka Dance Little Stars, które zaprezentowały taneczne fluo show. Zaraz po występie rozpoczęła się dyskoteka Fluo Party, którą poprowadził Dawid Jarosz. Licznie zgromadzeni uczestnicy Święta Gminy Tymbark, przystrojeni gadżetami fluorescencyjnymi, bawili się do godziny 1 w nocy. Tak zakończyła się pierwsza popandemiczna impreza masowa w gminie Tymbark.
Halo Tymbark, macie siły? Zróbcie mega hałas!